Cześć Wam wszystkim, jeżeli tam już ktoś jest. Oczywiście chwilę jeszcze poczekamy na to, żeby się zebrać. Ja przy okazji odpalę, żeby widzieć wszystkie Wasze komentarze po kolei. Ok, już dwa polubienia są, super, dziękuję. Jedna osoba ogląda, mam nadzieję, że to nie ja. Dwie osoby, czy już przynajmniej jedna osoba oprócz mnie. Czekajmy jeszcze chwilę. Trzecia osoba się pojawiła, trzy osoby już polubiły, cztery osoby, super. Cześć Wam wszystkim, którzy się tam zjawiacie. Na wstępie powiem Wam, że zastanawiałem się nad tematem, który dzisiaj poruszać. Natomiast to, co na pewno miałem powiedzieć dzisiaj, obiecałem, to to, że w tym tygodniu usłyszałem, że nie powinienem mówić ani o rybach, ani o pracy. <laughs> Gosia, wiesz o co chodzi. Pozdrawiam. Nie zapamiętałem, że mam powiedzieć, że nie będę mówił ani o pracy, ani o rybach. Oczywiście o pracy nie będę mówił, ale o rybach dzisiaj robię wyjątek. No w końcu live o rybach, więc ciężko by było, żeby nie. Eee, Okej. Poczekajmy jeszcze chwilę. Dwie osoby mówi mi, podpowiada, że ktoś jest. A dlaczego tak naprawdę robię tego live'a? Cóż, sytuacja nie jest fajna, ale tak naprawdę chyba czasami warto, żeby odskoczyć od tego, co jest dookoła i porozmawiać o czymś, co tak naprawdę jest czymś niecodziennym, czymś, co nie dołuje, co tak naprawdę w tym momencie jest pewnego rodzaju odskocznią. Cześć Królu Żabo, witam Cię, cieszę się, że wpadłeś, że przyszedłeś na dzisiejszego live'a.
Przynęt jest wiele, ja kocham woblery, chociaż już nie tylko. To taki dzisiejszy temat troszeczkę roboczy, bo z jednej strony prosiliście, proponowaliście, żeby troszeczkę poopowiadać o swoich woblerach. Ja o nich nie będę jako takich opowiadał, natomiast przy ich pomocy powiem, jak to jest tak naprawdę wziąć się za prób, podjąć próbę produkcji przynęt i tak naprawdę z czym to się wiąże. Więc tak naprawdę troszeczkę będzie o przynętach, ale generalnie raczej opowiastka o tym, co, na, na jakie trudności można napotkać, jeżeli się robi przynęty i w jakim kierunku czasami warto się pobawić. Królu Żabo, nie wiem, zobaczymy, mówię, w tym, w tym, w tym tygodniu nie dam rady, ponieważ mam obłożone. Mam nadzieję, że może w przyszłym tygodniu uda mi się wyskoczyć, chociaż przy tej cenie benzyny poważnie się zastanawiam, czy powinienem jechać samochodem. Nie wiem, jaka będzie cena benzyny, jak będę starał się wyjeżdżać. Zacznie się to trochę robić wyprawa bardzo droga. No chyba że przyjadę po prostu do Słupska i będę to, co będę, będzie w zasięgu, tam będę łowił. To wtedy jest to do ogarnięcia. W końcu Słupsk jest na tyle do ogarnięcia, że myślę, że dałbym radę. Cześć, kolejne osoby wpadają do nas. Siedem osób jest obecnych. Cześć, witam wszystkich. Jeszcze chwilkę poczekajmy, zobaczymy, kto jeszcze się do nas dołączy. A wtedy poopowiadam o tym, co jest tutaj w tle. E, czyli o czymś. Do Bydlina jest autobus. No właśnie. Także chyba rzeczywiście ten pociąg będzie dosyć dobrym rozwiązaniem. Muszę tylko sobie sprawić niestety śpiochy, bo mi się trochę rozpadły. Ale to w tym tygodniu myślę, że dałoby radę. O proszę, od przystanku do rzeki pięćdziesiąt metrów. <clears throat> Jest to bardzo prawdopodobne w takim razie, że jednak wezmę sobie urlop w przyszłym tygodniu i rzeczywiście taki zrobić numer. Esox, witam Cię również, sześćdziesiąt dziewięć. Cieszę się, że wpadłeś. Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, nie chodzi o to, żeby nie wiadomo jakich tematów poruszać, a tak naprawdę, żeby odskocznie sobie na wieczór zrobić. Krzysztof, również Cię witam, dobry wieczór. Życzę wszystkim właściwie dobrego wieczoru.
E, tak widzę, że ktoś wpada i wypada. Jeszcze raz tylko powiem i będziemy powoli zaczynać, bo to nie ma sensu czekać. Jeżeli będzie mało osób, to będzie. Jeżeli będzie więcej, to po prostu do nas dołączą. E, Okej, słuchajcie, no więc sytuacja jest taka. E, przynęt jest wiele, my kochamy woblery, to był taki, e, no właściwie slogan reklamo, reklamowy. Można by było powiedzieć, e, że może kiepski, może nie kiepski, ale do dzisiaj leży u mnie za szafą transparent zwinięty właśnie z logiem Big Bite, czyli woblerów, które kiedyś robiłem i z właśnie tym hasłem. Więc tak naprawdę to, to już była próba zarabiania na woblerach. Natomiast powiem Wam tak, ja sobie tutaj kilka woblerów swoich, które kiedyś robiłem, pogrupowałem. Niestety te najbrzydsze kiedyś już dawno wypadły i poszły na śmietnik. Więc najstarszy, który znalazłem, to był taki woblerek. Właśnie nie widzę tak bezpośrednio, muszę jednak troszeczkę tutaj zmienić sobie widoki na komputerze i wtedy będę widział. Haniu, witam Cię, dzień dobry. Dobry wieczór. Właściwie masz rację, bo to już wieczór. To jest mój pierwszy wobler, którego, najstarszy wobler, którego udało mi się znaleźć w swojej szafie. Powiem Wam tak, bardzo fajnie pracuje, e, dlatego do dzisiaj gdzieś tam, gdzieś tam się pojawia. Zobaczcie, jak bardzo nierówny jest. On jest zrobiony z drewna, szczerze mówiąc chyba sosnowego, ale na tyle dobrze był zakonserwowany i oblany dużą ilością lakieru, że jeszcze w sumie jest. E, jakaś, e, jakiś plastik, szczerze mówiąc nawet nie wiem, co to był, natomiast nie był kruchy, on był właściwie żółty. E, no i takie woblerki na początku gdzieś, o właściwie nawet prześwituje to trochę. <laughs> Źle się czasami układa to światełko. Takie woblery już to nie były takie pierwsze, bo pierwsze były bardzo szkaradne, natomiast pierwsze woblery, które zacząłem robić, były właśnie takie. Skąd takie woblery? Ano dlatego, że oczywiście łowiłem przede wszystkim pstrągi. To było coś, co mnie najbardziej interesowało. W związku z tym także pod pstrągi starałem się te woblery robić. Co dalej? Jeżeli chodzi o robienie woblerów właśnie z drewna, to tak naprawdę uzyskanie powtarzalnego kształtu z twardego drewna wcale nie jest takie proste. Trzeba już sobie pewnego rodzaju technikę wyrobić. E, wiadomo, najlepiej sobie na klocku, który jest jakimś tam formą prostopadłościanu, e, narysować kształt i później do niego się dostosowywać, szlifować i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że powinno to być kształt, który z każdej strony jest powiedzmy w podobny sposób wyprofilowany.
Także jeżeli ktoś by chciał się za to zabierać, na pewno sosna, a z tego jest zrobiony ten wobler, albo lipa ewentualnie, bo jeszcze takie listewki kiedyś miałem. To jest dosyć trudny materiał. To jest materiał, który daje duże możliwości, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o zdobycie tego materiału, natomiast wcale aż takim prostym do wyrobu woblerów nie jest. Kolejna rzecz, która jest, sprawia problem na samym początku, to jest wycinanie steru. Zresztą nie tylko na samym początku. Jak widzicie, kształt tego steru jest <laughs> bardzo specyficzny. Wcale nie jest równy, co wcale nie jest takim złym pomysłem. Natomiast jeżeli nie jest równy, to znaczy, że kolejny wobler, który zrobimy i ten wobler, ster będzie troszeczkę inny, no to niestety, ale nie będzie powtarzalności. W związku z tym trzeba dopracować jakiś kształt. Jak to najlepiej zrobić? Ano wziąć sobie kawałek kartki, złożyć na pół i w tym momencie tak naprawdę uzyskamy bardzo symetryczny, bardzo symetryczny kształt. Jeżeli macie oczywiście jakieś swoje doświadczenia albo chcecie, żeby o czymś opowiedzieć, to czekam od Was na wiadomości. Na Messengerze możecie przesyłać zdjęcia swoich woblerów, swoich przynęt w ogóle. Ja będę głównie mówił o woblerach, bo ich je robiłem, natomiast wiadomo, że każdy może robić jakieś swoje inne. I wtedy tak naprawdę minimalizowała ten skutek. Pierwsze woblery, które z drewna używałem i którymi łowiłem, tak naprawdę najczęściej kończyły albo zerwane, co niestety się zdarza, albo popękany lakier. Jak już jest popękany lakier, później próby suszenia i ponownego lakierowania powodują, że ten wobler jest już totalnie inny. Więc jakby no te woblery z drewna są średnie. Czy to będzie z lipy, czy to będzie z innego drewna, czy z balsy, to wszystko nasiąka. Więc tak naprawdę balsa ma o tyle dobrze, że jest lekkim drewnem, więc ten, możemy go bardziej nasączyć w stosunku do innych woblerów. Natomiast niestety balsa jest też bardzo miękkim drewnem. W związku z tym e, powierzchnia woblera, żeby była twarda, niestety będzie potrzebowała naprawdę wielu e, warstw lakieru. Eee, no właśnie, woblery z drewna. Kto robi? Ktoś z Was robi woblery z drewna, może jakieś inne przynęty, to jeszcze raz przypomnę. Eee, Siemanko, M L, jeszcze mi się nie wyświetliłeś na przeglądarce, M L Pike Time. Eee, siemanko, witam Cię. Mówimy jeszcze, tak jak powiedziałem, o woblerach i o tworzeniu własnych przynęt. Więc jeżeli tworzysz własne przynęty, zapraszam do chwalenia się. Możesz na Messengera mi wysłać informację albo pochwalić się w komentarzu.
Jeżeli chodzi o woblery z drewna, pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy. Eee, <laughs> eee, czasami używałem innych, ale Hardslack rzeczywiście był najlepszy. Marek, cześć, hej ekipa. Tak pokazałeś, <laughs> ok. To, co zawsze charakteryzowałem moje woblery, to starałem się, żeby one były bardzo mocno wytrzymałe. To znaczy drut przez cały korpus. To znaczy, że również tutaj po tym, jak umieściłem drut, stelaż w środku, tak naprawdę zalewałem to distalem, niestety długo wiążącym. To oznaczało, że bardzo często ten klej gdzieś mi tam skapywał, tam gdzie ten wobler był. Więc nie było to łatwo, czasami jeszcze tutaj sobie plasti- <laughs> plasteliną podklejałem. No ale takie były początki, tak? Nie wiedziałem, jak tak naprawdę te woblery się robi. W związku z tym te początki były trochę wyważaniem drzwi, trochę gdzieś tam ewentualnie posłuchaniem, jak to ktoś inaczej robił. Natomiast zrobienie dwóch, trzech woblerów to już było bardzo dużo. No i też jeszcze kolejna sprawa. Jak już tutaj było o hardlacku, Hardlack jest lakierem, który ma to do siebie, że wiąże się z wilgocią z powietrza. Czyli jak wprowadzimy mu powietrze do puszki wilgotne, to on zacznie wiązać. Więc robienie dwóch czy trzech woblerów i lakierowanie hardlackiem powoduje, że ten hardlack bardzo szybko nie do użytku, bo robi się bardzo gęsty. A po drugie, bardzo drogie woblery, bo hardlack jest tak naprawdę drogim lakierem. Co jeszcze trzeba było zrobić? No nauczyć się przede wszystkim e, tak naprawdę zasady, czyli gdzie to oczko w stosunku do steru i całego woblera musi być. E, jeżeli ktoś jeszcze nie robi woblerów, e, to wie, że owszem, można naśladować tych, którzy już robili, natomiast nigdy mnie to nie interesowało. Zawsze bardziej interesowało mnie to, żeby zrobić własnego woblera z własną pracą, z własnymi cechami, ponieważ podrabianie innych woblerów moim zdaniem jest kiepskie. Co innego, jeżeli chcemy podrabiając się, podrabiając jakiś wobler, sprawdzić swoje umiejętności, czy osiągniemy to, co w danym woblerze jest, czy nie. Przeciwny. Są prawami, które należą się tym osobom, które setki, czyli początek, czasami te woblery bardzo drogo wychodzą, dużo drożej niż to, ile zapłacimy za woblera w sklepie. Aleksander Krakowski przywitał nas, witam wszystkich, ja również Cię, Aleksandrze, witam. Aleksandrze, chyba że wolisz jeszcze, cieszę się, osiem osób już polubiło, dwanaście jest jednocześnie, więc jedziemy dalej. Dobra. To jest drewniany, jeszcze raz powtórzę, to jest wobler, który tak naprawdę nie jest moim pierwszym, ale jest takim, który znalazłem w swoich pudełkach, w czeluściach najstarszy. Powiem Wam, naprawdę inne woblery wyglądały ohydnie, naprawdę ohydnie.
Dobra. Eee, to było jeszcze za czasów, jak się nazywał ten, do dzisiaj jeszcze jest, taki jed, pierwsze, jedno z pierwszych miejsc w internecie wędkarskich, portal Rybie Oko. O, dokładnie Rybie Oko. Dzięki Rybiemu Oku mm, trafiłem na pokaz, dzięki któremu później tak naprawdę zacząłem, dowiedziałem się o robieniu woblerów z pianki. Forma pianka to już jest inny level, jeżeli chodzi o robienie woblerów. Do tego czasu robiłem woblery z drewna, natomiast później przesiadłem się na woblery z pianki. Powiem Wam tak, jak ktoś chce zrobić woblera dla siebie, a nie chce wyważać drzwi piankowych, to niech zostanie przy drewnie. <laughs> Uwierzcie mi. E, owszem, pianka daje troszeczkę powtarzalność kształtu, z tym nie dyskutuję. Natomiast e, pianka ma tyle chemicznych właściwości, które można się bardzo mocno zniechęcić. O pozostałych problemach powiem Wam, bo mam również takie woblery, które gdzieś tutaj kształtki położyłem, bo właśnie, żeby pokazać, na czym te problemy mogą polegać. To jest jeden z tych woblerów, które już później zacząłem robić z pianki i które już zdobiłem troszeczkę inaczej. To znaczy znalazłem kalkomanię, taką naklejkę właściwie, to było coś w rodzaju takiego tatuażu na rękę. Jak ktoś by poszukał w internecie, coś takiego można znaleźć i to dawało się drukować na drukarce. Haha, widzisz, właśnie widzisz, że odpowiadam na twoje pytanie nawet bez tego pytania. Nie maluję ręcznie, teraz ostatnimi czasy w ogóle nie robię woblerów, trochę mi e, brakuje czasu. A to, co tutaj widzisz, to jest naklejka, która była wydrukowana na e, atramentówce. E, Aleksander pisze, że ja bawię się w robienie woblerów dwa lata i teraz stało się to pasją. Tak, Aleksandrze, nie ma nic przyjemniejszego niż złowienie ryby na, własnego, na własną przynętę, na własnego woblera. Pierwsze e, woblery z pianki, które robiłem, między innymi ten, były robione na formie, którą, aż się wstyd przyznać, robiłem z takiego kleju typu poksylina. E, ugniatałem poksylinę, e, robiłem jedną połówkę woblera, to zastygało, znaczy wiązało. E, smarowałem oczywiście rozdzielaczem woblera, rozdzielaczem smarowałem drugą połówkę i ugniatałem poksiliną drugą część formy. Szczelność była taka sobie. Strasznie przycina. Strasznie przycina głos, czy strasznie przycina całość transmisji?
No powiem wam, że ciężko jest mi powiedzieć, dlaczego jestem na światłowodzie, więc może coś po drodze. Hmm. Ciężko jest mi powiedzieć, dlaczego może przerywać. Czy od początku przerywa, czy później zaczęło przerywać. Całość przycina. Dzięki, Maćku, za informację. No, miejmy nadzieję, że się uda. Eee, że coś się przestanie przycinać. <laughs> Może i warto. Może i warto, Bartku, zrobić, ale mam kilka pomysłów, które chciałbym zrobić, ale niestety na nie brakuje czasu. A zamiast siedzieć i robić woblery, chyba jednak wolę, wolę nagrywać póki co filmy. Nie wiem, co mi lepiej wychodzi, <laughs> ale okej. Okay. Całość przycina. Od początku transmisji. Ojejku, niedobrze. Niedobrze. Niestety ja na połączenie internetowe nie będę miał wpływu. Mogę co najwyżej zresetować i zrobić jeszcze raz transmisję, natomiast no, coś obawiam się, że to nie będzie miało wielkiego... Hmm, że może to w ogóle nie zadziałać, wiecie? No nie wiem, to jak, jak, jak uważacie, czy spróbować zresetować wszystko od początku, czy... Cześć, wędkarski pamiętnik. Pa. No dobra, zobaczmy, jeżeli się coś nie, jeżeli coś się nie, nie, nie naprawi, to postaram się zresetować wszystko łącznie z, z urządzeniem, które jest na światłowodzie, więc no ciężko jest mi teraz powiedzieć, dlaczego coś się może przycinać. Może mamy zagłuszenia w transmisji. Wędkarski pamiętniku, odpowiem Ci na to pytanie. W tym woblerze wycinałem sam. Mam tutaj woblery, w których już sam nie wycinałem sterów.
I myślę, że teraz już bym się nie bawił w wycinanie samodzielne sterów. Jest za dużo możliwości. Są osoby, które za naprawdę rozsądne pieniądze proponują wycinanie, więc szkoda by było. Nie jest tak źle. No dobra, to spróbujmy, tak? Bo może to jest kwestia chwilowych jakichś zakłóceń. Może ktoś jakiś film na tym internecie e, ładował sąsiadów albo nie wiem, albo robił e, mikserem coś mielił. <laughs> O, dwie minuty bez cięcia. No dobra, to próbujmy. Okej, dobra, wracamy do tematu. Jeszcze raz. E, wobler z piany, e, obklejony tatuażem drukowanym na atramentówce. E, fajny wobler, już niestety nie używam go nad wodą, szkoda mi go, po prostu szkoda mi go, e, zostawiam go sobie troszeczkę jako pamiątkę, tak samo jak i poprzedni, ten, który też bardzo ładnie pracuje, może nawet ten by też fajnie byłoby skopiować, bo e, dawał też ryby. Później przyszła, jakby dopracowałem się pewnego kształtu, który już łowił ryby. Już znajomi, którzy ode mnie te woblery kupowali, już byli z nich zadowoleni i tak naprawdę dopracowałem się również dosyć fajnych, wydaje mi się. Tutaj muszę niestety przesunąć swój widok, bo trochę, trochę mi teraz brakuje widoku. Chwilka. Dobra, teraz mamy, teraz już widzę wszystko, chyba. <laughs> I siebie słyszę. Dobra. To jest pstrąg. Znowu muszę zmienić. Pstrążek, tak, tutaj. I z takim dosyć specyficznym sterem. Próbowałem te pstrągi robić w taki i w taki sposób. Czyli jeden ostry, drugi w taki sposób ster ustawiony. Oczywiście naostrzony, tak żeby bardzo ładnie wchodził w wodę. Tego będzie dosyć ciężko widać, bo on jest zielony. To jest zielonkawy pstrąg. Tego nie przewidziałem. Teraz słabo widoczny. No musicie sobie wyobrazić. To jest pstrąg w takim, tam powinienem pokazać, w takiej kolorystyce mniej więcej jak ten okoń. Tyle, że pstrąg. No cóż, zielonego nie powinienem pokazywać. <laughs> Czyli okonie, okonie odpadają. Chyba że będę miał jakieś inne. <clears throat> Te woblery właśnie z takim również sterem okazały się skuteczne, były łowione na nie pstrągi, ale również wiem, że padła metrówka na Wiśle. Czyli takie coś, co dawało już mi taką wiarę, że jest super przynęta. Natomiast powiem Wam tak, pomimo tego, że robiłem woblery z formy, to zobaczcie, chyba to będzie widoczne. Ten wobler jest dużo cieńszy niż ten.
Zrobienie formy z takiej poksiliny, czyli ugniecenie, powodowało, że tak naprawdę nie dawało amatorsko. W związku z tym kształty i woblery bywały naprawdę bardzo różne. Ale łowiły. Łowiły, więc do tego nie bardzo polubiłem. Ale nie tylko takie woblery próbowałem. Próbowałem również robić S D R-y. Eee, dlatego, że one jednak głębiej chodzą. Ten wobler chodzi bardzo igłowato, czyli bardzo drobną ma pracę. Specyficzne, dosyć nisko ustawione oczko, chociaż tak naprawdę bardziej jest kwestia tego, że ten ster wychodzi z bardzo z przodu z tego woblera i tutaj ma zaczep oczka. Znowu troszeczkę ubarwienie na tym green screenie wariuje. Też pstrąg, bardziej taki brązowawy z drobniejszymi kropkami. W jaki sposób robiłem okleinę? No, w pewnym momencie zacząłem po prostu fotografować ryby i robić z nich swoje zdobienia. Król Żaba, u Ciebie przycina co chwilę. No niestety nie mam na to wpływu, tutaj przez dwie minuty nic nie przycięło. Zobaczmy, co będzie dalej. Aleksandrze, mówisz ładne wopki, cieszę się, wolisz balsę niż piankę. Ja też uważam, że jeżeli chodzi o szlach, jakby szlachetność tego, no to tak, to, to ja też bym wolał balsę. Natomiast pianka ma jedną zaletę w stosunku do balsy, nie chłonie tak wody, natomiast ma wiele wad w stosunku do balsy. No troszeczkę też, troszeczkę też jest bardziej miękka. Chyba rzeczywiście jest troszeczkę problemów z tym przycinaniem się. Było przez chwilę osiemnaście osób, spadło jest jedenaście. No nie wiem, to co może zdecydujemy, ja mogę spróbować jeszcze raz odpalić tego live'a. Jeżeli się uda, to, to, to się uda, jeżeli się nie uda, no to po prostu najwyżej go przy... wywaliło wszystko. Okej. W takim razie e, słuchajcie, jak wywaliło wszystko, to znaczy, że e, ja na chwilę, e, na chwilę was opuszczę. Poczekajcie za chwilę, tego live'a odpalę jeszcze raz po zrestartowaniu internetu. Jeżeli się natomiast nie uda, no to wtedy tego live'a e, przełożę.